W dzisiejszym odcinku muszę przejść Minecrafta, ale skrzynie mają mega loot i za każdym razem, jak dostanę damage, dostaję randomowy efekt. Dobra, zaczynamy. Dobra, kill off, siekiera, łopata. Dobra, mam trochę drewna. To ogólnie piasek. O! Dostałem damage ogólnie. Tam jest pillager. Lecimy chyba tam. O shit. Tylko problem z jedzeniem mamy. Więc zabiję krówkę. Ale przydałoby się trochę jedzenia. No trochę pieczonego jedzenia. I co? Ja ten efekt mam na zawsze? Fajnie, mam absorption. No za jakiś czas będę speedrunował te wszystkie miecze, tak jak kiedyś. Jak za dawnych czasów. Co to jest? Ja nie wiedziałem, że takie coś się zmieniło i dawno nie grałem. Ja myślałem, że w tych są golemy, a nie jakieś latające, kurde, niebieskie. Mamy łuk, czy chociaż ziemniaka. No nie działa. Teraz trzeba stąd zejść jakoś, nie? Minecrafta nie słyszę, co jest. Ja mam wyciszony komputer, idiota. Dostałem damage. Niewidzialność! Kurde. Dobra. Oj! Uciekłem. Nie dostałem damage'a. Musimy znaleźć jakąś wioskę. No tam będzie jedzenie pewnie. Chyba. <laughs> Chyba. O, wioska! To będzie wioska. Jest wioska! Nie widziałem jej. Mamy tu jakieś małe villagery. O kurde. Działa. Tylko to jest binding, ja tego nie wezmę. Binding. <laughs> Binding, nie wiem. Tu mamy kowala.
Tu mamy miecz, miecz, iron, to, mending i to. Dobra, weźmy to. Czapki nie będę zmieniał. Nie chciało mi się robić czapki w skinie, więc wziąłem tego czapkę z tego, z teksturpaka. Więc hełmu nie zmienię. A co to za mała wioska? To nic nie ma. Mi się wydaje, że to są dwa te pillagery? A! Jump boost! A nie, no tam jest tylko jeden, jestem pijany. Kurde, no nie wskoczę. Ale ten jump boost jest denerwujący, nie? On skacze na... No nie, nie może skoczyć na dwie kratki, tylko na półtora, nie? No muszę skrzynki. Jump Boost 2. Czy to będzie to, co chciałem? Tak! Na dwie kratki. Dostałem damage. Haste! Ale to napierdzielę. Co? Tak. Haste. V haste dudu. Dudu. Bałwany? Co to jest? Halo? Wocha kommst du? What the? Dostałem damage. Absorpcja 3, 2, 1. Mamy wioskę. Zombie! A! Jak ja skaczę. A! Dostałem regenerację. Dobra, ja idę do kopalni chyba. O kurde, skoczył. Nie! Co? Jak on przyspieszył? Co to było? Speed dostałem i regeneracja 2. Creeper! Baśka! A!
Tylko trzeba to przepalić. I znaleźć nether portal, czyli lawę. No, brzmi logicznie. Tylko ja nie mam jedzenia, teraz sobie uświadomiłem. Noż. Co? Slow falling. Nie. Ja pierdzielę. Patrz! Kurde, jak latawiec. O! Nie! O! Ale unik. Nie! O, ale unik. Dobra, uciekamy. O kurde, pająk spadł. O! Kurde. Jak ja to przeżyję, to zostawiacie suba. Nie spodziewaliście się tego, że przeżyję, nie? Diaksy! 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 No i to było na tyle. Bo nic tu nie ma, ale wykopię diamenty. Te. Dobra, lecimy dalej. Trzeba znaleźć lawę. Jedzenia. Nie no, jedzenie w netherze. O, diaksy kolejne. Ale po co ja te... Kolejne. Po co ja te diaksy zbieram? Diaksy! Wkopałem się w diaksy. A! Co to za X-ray? Widzieliście to? I don't get for Christmas is you. What the fuck? Co to? Ja dostałem zawału szczerze teraz. Ja idę tam niebieski slime. Ja nie wiedziałem, co to jest. Slimy są zielone. Forteca! Albo nie. Nic tu nie ma. Ten film będę nagrywał, nie wiem, 4 godziny, nie? Bastion! Tylko ja się boję, że tędy nie dolecę, ale... Dobra. O, nawet... A, kurde. Ej, czy... Mały mi tam wszedł?
<laughs> Ja pierdzielę. Ej ty, mały! Mały! Ja ich mam na hita łapą? Co jest? No dosłownie. Dobra, teraz zrobimy Ender Eje. Perfekt, kur. I zastosujemy starą taktykę, której nie ogarniam, bo to używałem chyba 2 lata temu. Z mojego poprzedniego filmu wiem, że to 2 lata temu było. Gdzie tu jest kąt? Tutaj. 100 minus 37. A tutaj? O, daleko. 101. Kurde. A to oko spadło? Spadło. I lecimy szukać. A po co ja z tą tarczą chodzę, jak ja mam milion HP? Dobra, są takie kordy, to musi być. Aha. Ale wszystkie dropią. Jest dobrze. Mi się wydaje, że to tutaj. To już są takie kordy. O! Jest. I dropło! Co jest? Mi te 12 pereł, które zdobyłem przedtem, wystarczą chyba. Tutaj? Tutaj! 4, 4. A to mi nie dropło. O, portal! Nie! Endermana muszę zabić jednego. Tu jest Enderman. Leci na hita. Tu jest forteca, czyli gdzieś tu? O! To już końcówka. Okej. Potrzebuję 7. Ok. Lecimy. Pierwsza walka ze smokiem. I pa! Lecę tego. Ale niech będzie tutaj. O! Poleciałem. No i poleciałem.
Nie! Wleciał we mnie. Dobra, dwie wieże zostały, nie? Okej. Und hier. Nie wiem, jak się mówi strzelać. Okej. O, zlatuje! To jest sharpness 40. Tak, chyba. A. Wracaj. Wracaj. Tak. Nie. Walnę Watera specjalnie dla was. Jest. Bo teraz wszystko trafiam. Co jest? Kurde, panie. Z takim aimem to do sierpnia to się nauczę. No. A dzisiaj pani z matmy coś mówiła. To kiedy my ten sprawdzian napiszemy? Wy nie umiecie tego w ogóle. No w lutym? A ja w sierpniu. <laughs> Ja w pierwszej ławce siedziałem i ona zaczęła się śmiać trochę. <laughs> I łapą. Jeszcze na plecach. Ale w końcu skończyłem ten challenge. Wiecie, ile trwało nagrywanie? Godzinę 45 i teraz to muszę zmontować, nie? No cóż, jeszcze tak na koniec zobaczymy ten portal, jak wygląda od środka. I popatrzcie na to, nie? Elytra świąteczna. Co jest? Trzeba ją ubrać. A, fajnie, że widać świąteczną elytrę, nie? Ale po co mi elytra, skoro ja mam slow falling i będę spadał <laughs> pół godziny? A tak przypadkowo wlecę w te dwie wieże. Nie no, niech będzie, że wytnę.